Zacznę od trzeciego miejsca. Różnicą jednego punktu do drugiego miejsca. Trzecie miejsce zajmuje klasa technikum. Klasa, uwaga, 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 druga A! Proszę o przedstawiciela i odebranie nagrody dla klasy. Tak, ściągnij, bo to nieładnie. Drugie miejsce jednym punktem wygrała z klasą druga A klasa branżowa. Uwaga, klasa trzecia branżowa. Zapraszam przedstawiciela. To nie jest to przekupstwo, które przedtem było, to było za szóstki, nie za cukierki. Gratuluję. I pierwsze miejsce w tegorocznym Dniu Języków Obcych w naszej szkole zajmuje klasa technikum. Klasa, no jakieś tam werble, nie wiem co tam. Klasa druga B! Zapraszam po nagrodę. Gratuluję wyróżnionym klasom, ale oczywiście wszystkim bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję i gratuluję. Mam nadzieję, że była to inspiracja do następnego Dnia Języków za rok. Dziękuję Wam bardzo i sprzątamy.